Paweł Jóźwiak wraz z córką po raz pierwszy publicznie, wspólnie na obozie F E N, a tak naprawdę teraz jesteśmy w siedzibie u Łukasza Jarosza w Rabce Zdrój. Przede wszystkim witam.
Witamy wszystkich serdecznie, Paweł Jóźwiak i Julia Zielińska-Jóźwiak.
Dobrze, przede wszystkim od takich pozytywnych wątków, bo właśnie wczoraj odbył się taki bal charytatywny w, w Międzychodzie, w Międzychodzie, gdzieś w okolicach Międzychodzia i wysłałem tam te rękawice, które były na tweetupie z Fenu, z podpisem zawodników Fenu i e, na cele charytatywne, tak bardzo na szybko i tam poszło za tysiąc złotych, także e, jakaś taka cegiełka dla, dla osób potrzebujących.
Super, bardzo się cieszę. Zawsze, kiedy możemy dołożyć jakąś cegiełkę, zrobić coś dobrego, komuś pomóc, także zawsze na takie rzeczy jestem jak najbardziej otwarty, także dobra robota, panie redaktorze, gratuluję.
To w takim razie przejdźmy do tych e, rzeczy tutaj czysto sportowych. Obóz Fenu, który trwa od tygodnia w Zakopanem. Jak generalnie spędziłeś, Pawle, czy sam, bo widziałem, że sam również brałeś aktywnie dzisiaj, nie w sparingach, bo musisz świecić się przykładem i dobrą twarzą.
Nie no, zgadza się, dzisiaj już sobie odpuściłem, jestem tutaj od niedzieli, cały czas intensywnie. Yy, przeplataliśmy treningi na sali yy, z wycieczkami po górach. Yy, zaczęliśmy od Nosala, yy, byliśmy również w Morskim Oku. Tutaj muszę pochwalić moją córeczkę, która niestety uciekła już z kadry. Ona ma sześć lat i o własnych siłach weszła na Morskie Oko, ani chwili nie marudziła, także jak już zbliżaliśmy się, to powiedziała: tato, trener Igor będzie ze mnie dumny.
Krzepa w takim razie u córki, jak, jak i u ojca. Powiedz, Pawle, Łukasz Jarosz, to, że jesteśmy tu w klubie, oczywiście to w miarę blisko właśnie obozu, ale czy, czy gdzieś tam ostrzyłeś zęby sobie właśnie na Łukasza, bo, bo potencjalnie jest kilka pojedynków, które mógłby stoczyć. Wypadły mu po tym, jak upadło, czy wycofało się z branży właśnie D S F Kickboxing Challenge. No i pytanie właśnie, czy Łukasz leży w polu zainteresowań.
Przede wszystkim chciałem bardzo Łukaszowi Jaroszowi z tego miejsca podziękować za zaproszenie do naszej ekipy na sparingi. Super klub, naprawdę jestem pod wrażeniem. Jak tutaj tak chodziłem, dzisiaj nic nie robiłem, to aż mnie nosiło, żeby coś poboksować. W takim miejscu aż chce się coś robić. No a wracając do, do Łukasza, to, to jest to naprawdę super zawodnik. Śmiało można powiedzieć, że jest to legenda polskiego kickboxingu. Mimo swojego wieku jest w bardzo dobrej formie, co dzisiaj dało się zauważyć podczas sparingów, także yy, nie mówię nie, jak najbardziej. Jeśli Łukasz będzie chciał, to możemy, możemy coś pomyśleć, bo to byłby dla nas zaszczyt, że jakby taki utytułowany i znany zawodnik yy, wystąpił jeszcze na Fenie podczas swojej kariery.
Jest tutaj również dwóch młodych, których zauważyłeś, rozumiem, którzy mają perspektywy właśnie na to, żeby walczyć w F E N.
Taki jest plan tych obozów. To już jest nasza edycja, pomiędzy pierwszą a drugą było troszeczkę przerwy, z tego co pamiętam bodajże trzy lata, ale teraz chcemy robić już te obozy regularnie, dwa razy do roku, winter camp i y, summer camp i to będzie, dużo ludzi do mnie pisze, jak co zrobić, żeby dostać walkę w Fenie, bo trenują, są amatorami. Ja mówię teraz tym ludziom, prosty przekaz, przyjeżdżajcie na obozy Fenu, zapraszam, to jest najkrótsza droga, są tutaj trenerzy, ja jestem też na tych wszystkich obozach, zawsze będę. O, ktoś wrócił do nas.
I także to jest najkrótsza droga, droga, żeby dostać się do organizacji, żeby walczyć kontrakt zawodowy, żeby nie być gołosłownym. Dwóch zawodników tutaj przyjechało, których wcześniej nie znałem. Jednego znałem, drugiego kompletnie nie. Także Piotr Golon, siedemdziesiąt siedem kilogramów, w tym roku dostanie szansę debiutu i tak samo Karol Kruzer, Kruzel ta sama kategoria wagowa, tylko K jeden też zawalczy na Fenie. Także warto tutaj przyjeżdżać, warto się pokazywać, bo każdy z was może dostać szansę.
Pod koniec marca F E N dwadzieścia osiem, nowy rynek Lublin, nowy rynek dla, dla organizacji F E N. E, najwyraźniej jest tam karta po prostu pęka sportowo w szwach. Jest ostatnio dodany pojedynek, jeden z ostatnich właśnie Wójcik kontra Kijańczuk, który wywołał olbrzymie poruszenie na, na scenie sportu walki. Jakie, jakie ty właśnie masz odczucia?
Nie no, zgadza się. Dawno nie widziałem takiego zainteresowania po ogłoszeniu konkretnego zestawienia i myślę, że to zestawienie Kijańczuk kontra Wójcik rozwaliło system, bo była taka burza w internecie, setki komentarzy, wiadomości od kibiców na fanpage czy do mnie ludzie pisali, że gratulują tego zestawienia, że F E N rośnie w siłę, że coraz lepsze walki. Naprawdę miło dostać taki oddźwięk od fanów, od kibiców, wtedy człowiek ma jeszcze większą werwę, energię do pracy. Także gala w Szczecinie była bardzo dobra, bardzo udana karta, a teraz już nas docierają kolejne sygnały od kibiców, że szykuje się kolejna, kolejna najlepsza karta w historii. Także chyba na tym to polega, żeby tak te karty dobierać, żeby jedna była jeszcze lepsza od drugiej. Także nie spoczywamy na laurach, ciężko pracujemy i, i są tego efekty, tak? Hala w Szczecinie była wypełniona po brzegi, poprzednio we Wrocławiu również, amfiteatr w Ostródzie też był pełen i teraz w hali Globus również celujemy w komplet publiczności, także rozpędzamy się i nasza siedmioletnia przygoda z sportami walki wchodzi w coraz wyższy etap i teraz to naprawdę czujemy, że ten F E N jest coraz bardziej rozpoznawalny, że coraz więcej ludzi przyjeżdża na nasze gale, że brand jest coraz bardziej znany, także to jest chyba ten czas, że naprawdę już pomału jako promotorzy y, zaczynamy być zadowoleni z tego, co robimy.
To w takim razie to też na pewno budzi zainteresowanie potencjalnych właśnie partnerów biznesowych, jakichś sponsorów właśnie i czy rzeczywiście każda kolejna gala właśnie to daje taki coraz większy oddźwięk i taki zwrotny.
Tak, zgadza się. No, udało nam się pozyskać półtorej roku temu bardzo dużego sponsora głównego, Grupa Lotos. Obydwie strony są bardzo zadowolone z, z naszej współpracy. Grupa Lotos też bardzo sobie zachwala współpracę z Fenem. Mówią, że są bardzo wysokie zwroty z ekwiwalentów reklamowych, co jest potwierdzone badaniami przez profesjonalne firmy. Nie bez powodu przedłużyliśmy z nimi umowę na kolejny rok. No tak, także bardzo się cieszę. W tej chwili też rozmawiamy z jeszcze jednym dużym graczem na rynku. I jeśli dopniemy ten kontrakt, będziemy mieli kolejnego takiego dużego sponsora, to będziemy jeszcze mocniejsi, będzie nas stać na jeszcze, jeszcze więcej, jeszcze większe obiekty, jeszcze lepsze walki, także idzie to naprawdę w bardzo dobrą stronę.
Widziałem na twoich mediach społecznościowych właśnie, że zawitałeś w Gliwicach między innymi, e, za co muszę akurat wystawić naganę, że nie dostałem żadnego kontaktu, bo przecież to moje miasto. Niemniej właśnie nowe rynki, rozmawialiśmy o Lublinie.
Że błąd, bo akurat miałem cztery zaproszenia od pana prezesa Polskiego Związku Koszykówki, Radka Piesiewicza, którego z tego miejsca serdecznie pozdrawiam. Kawał dobrej roboty Radziu robisz dla polskiej koszykówki, oby tak dalej. To miałem cztery zaproszenia, a właśnie dwa miałem luźne, bo ktoś nie dojechał i tak myślałem, kogo mogę ściągnąć w ostatniej chwili ze Śląska, ale zupełnie mi wyleciało z głowy. Także moje faux pas, obiecuję poprawę.
A co do właśnie nowych rynków, Gliwice, Częstochowa właśnie, e, czy potencjalnie właśnie to są rynki jakieś, skoro już jesteś, Pawle, na, na hali, to też z reguły to nie jest przypadek.
Nie no, nigdy nie ma przypadku, tak? Wiadomo, że ja też się interesuję koszykówką, ale z przyjemnością pojechałem na ten, na ten obiekt. Był to moja pierwsza tam wizyta. Jestem pod wrażeniem tego obiektu. Przy okazji miałem przyjemność poznać pana prezesa Marcina Herę. Zamieniliśmy już parę słów. Wiem, że operator areny bardzo by chciał, żeby F E N tam zawitał. Także kto wie, czy Gliwice to nie będzie kolejny nowy rynek, który zaatakujemy. Bardzo nas interesuje hala w Gliwicach, bardzo nas również interesuje Częstochowa, także te dwa miasta na pewno prędzej czy później pojawią się na mapie miast zdobytych przez organizację F E N.
Niedawno kolejny taki właśnie partner typowo stricte sportowy, czyli organizacja A C A, z którą rozmawialiście o, o, o wymianie y, tych sportowych doświadczeń zawodników. Kiedy to y, będzie wchodziło w grę w takim, tak, bo to jest, to jest organizm, który jest cały czas prężny, ma sporo gal, ma sporo zawodników również z naszego kraju y, i kiedy to tak właśnie wejdzie w taki etap już, że to będzie działało dla nas kibiców.
No słuchajcie, w każdej chwili, tak, rozmowy trwają. Ja teraz szukałem rywala dla Bajora, też Bajsangur mi pomagał. Finalnie akurat zdecydowaliśmy się na, inne, na innego zawodnika, ale również jacyś zawodnicy z A C A wchodzili w grę. No wiadomo, że oni teraz też mają w podobnym terminie swoją, tak. swoją galę, także ciężko było tutaj brać kogoś, wziąć kogoś sensownego od nich. No ale zobaczymy, może ktoś z Fenu pojawi się teraz u nich na Torwarze, może podczas kolejnej gali ktoś od nich. Ja na przykład bardzo bym chciał w przyszłości zrobić taką walkę Szymon Bajor kontra Daniel Omielańczuk i myślę, że to by naprawdę wzbudziło spore zainteresowanie dla fanów.
To by był na pewno dobry pojedynek. I jeszcze zapytam oczywiście, bo, te, bo ta historia będzie długo trwała. Ostatnio rozmawialiśmy o tym, że było zainteresowanie ze strony nie tyle stricte U F C, co właśnie do tego programu Dana White Contender dla Andrzeja Grzebyka. W którym to momencie teraz jest? Bo powiedziałeś, że macie dla, dla plany dla Andrzeja. Andrzej z kolei wiadomo twierdzi, że on ma swoje plany i w jakim momencie jest to na dziś dzień?
Nie, bo już nie chcę tracić czasu, żeby non-stop męczyć się, wypowiadać o, o tym zawodniku, tak? Ja zdania swojego nie zmienię. Zawodnik ma ważny kontrakt, na tą chwilę są inne plany co do niego. On musi zrobić jeszcze jedną walkę, żeby ten kontrakt zakończyć, także organizacji U F C grzecznie odpisałem, że co do Andrzeja mamy na razie inne plany, że jest związany z naszym kontraktem, także ich poinformowałem i także W wszystkich organizacjach uczciwych, mam nadzieję, że wszystkie się okażą uczciwe, ten zawodnik będzie blokowany, dopóki nie wyjaśni sprawy do końca z Fenem i tak to powinno wyglądać.
A, jeszcze bardzo ciekawy pojedynek, bo przecież były zawodnik Fenu Michał Leksiejczuk dzisiaj walczy w, w Auckland, czyli w jaki kraj? Wypadło mi... Nowa Zelandia właśnie.
Nowa Zelandia, New Zealand. New Zealand.
Zelandia. I jak widzisz ten pojedynek? Jimmy Crute, Mirek Okniński już oczywiście nad nim psychicznie już tam <laughs> działa i go miażdży.
Jimmy będzie leżał, będzie bity, będzie płakał. No, z tego, tego, z tego miejsca, z całego serca życzę Michałowi. To jest to zawodnik, który poszedł z, prosto z Fenu do U F C. Zwolniliśmy go z kontraktu. To jak, jak widać, był to dobry krok w jego, w jego karierze. Jest to taka wizytówka naszej organizacji, także mocno mu kibicuję i liczę, że to Michał dzisiaj wygra i pokaże, tak jak Janek ostatnio pokazał, że teraz on pokaże tą legendarną polską siłę, lubelską siłę. Także Lubelszczyzna będzie górą dzisiaj, obowiązkowo.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich serdecznie i zapraszam na F E N dwadzieścia osiem do Lublina. F E N dwadzieścia osiem, dwudziestego ósmego marca, Hala Globus, będzie grubo.